Dzień dobry, cześć i czołem, z tej strony Paulina, z tej strony. Tak, to ja. Po mojej lewej, jak i waszej jest Roxanka.
Hejka.
Właśnie wcina moje kulki, które nie są okulkami, tylko są z Kauflanda. Tutaj mamy coś, co Roxanka poświęciła się for me, dla tego kanału i nie odpakowała. To jest jej nazwa na Twitterku, jakby ktoś chciał. W sensie Roxanki nazwa. Słuchani. Słuchani, słuchani, kochani.
Tam.
Chan śpi. Mamy tutaj, ale najgorsze jest to, że on z tego nie wyjdzie kartonu. Chan śpi w kartonie, który jest na szafie, z którego on nie wyjdzie z kartonu.
Dopóki nie zachce mu się.
Nie, no nie da rady wyjść fizycznie, bo jest sierotką małą.
Ja bym go tak zostawiła.
No nie mogę go tak zostawić, ja go kocham.
<laughs> Tylko będę chujową matką. <laughs>
Ej, właśnie zobaczyłam okładkę. Słuchajcie, tutaj mamy Gildę, a w zasadzie (G)I-DLE. Ogarnęłyśmy przed chwilką, <laughs> jak się nazywa.
Znaczy ja to wiem, tylko nie pamiętam nigdy.
Znaczy ja wiem, że tam jest Yuki, na tym się kończy moja wiedza. Ale ona właśnie musi z powrotem wygooglać, bo zamknęła Google i ten.
No.
Tutaj mamy poby, z tego co widziałam, i inne. Powiedz mi, skąd to zamawiałaś? Mhm, dobrze wiedzieć. Ale w sensie od osoby, czy jakiegoś konta konkretnego?
Tak. Mhm. Poczekaj.
Czekajcie, otworzymy najpierw to.
To było tak dawno temu.
Ja wiem. Mówiła, że to były bardzo młode dziewczyny.
Chyba tak.
Że cała tam ekipa była bardzo, bardzo młoda.
O, ale widzę, że nowy album też zdały.
O, ty nie wiem, czy widziałaś, ale masz oryginalną kartę Born to Pink. To jest oryginał. Nie wiem dlaczego, ale masz. Gratulacje.
Dziękuję ci bardzo.
Zaraz ci powiem, jak to można ogarnąć. Tutaj mamy naklejeczkę. Tutaj mamy jeszcze naklejeczki. Nie szukaj, bo już znalazłam.
Przez przypadek wysłałam ci też jakiegoś kurwa mema czy coś, jakiś filmik kupi.
Kolejne naklejki, a tutaj mamy kraba. Albo akselota, nie jestem pewna. Tutaj mamy grupowe zamówienie.
Ale się głupio czuję teraz.
Sierota. Tutaj mamy poba. Pierwsze widzę. Ach, a wiesz skąd wiem? To jest dokładnie ta sama wielkość. To jest minimalnie większa, ale to nie ma różnicy.
Miło.
Czy to wygląda jak oryginał, ale nie jestem... Może to jest bardzo dobra podróba.
Ale któraś z dziewczyn chyba ma ten album, więc mogę nawet sobie sprawdzić.
Proszę bardzo. W sensie ona mówi o kuzynkach, nie?
O moich siostrach, tak.
O jej siostrach, o moich kuzynkach. Ale aż mi uciekało. Uwaga. Ja jestem jak człowiek i ja otwieram normalnie, bo ona przed chwilką otwierała swój album TXT, który siedział u mnie przez 1,5 miesiąca. Otworzyła go zębami. To jest zajebista okładka. Proszę. A, dobra, bo w tą stronę jest dwójka i tą stronę jest dwójka.
Tak.
Ja głupia jestem, ja mówię, Boże, co to za dziwne, tu mamy tył. Boczek, tu mamy zdjęcie, czekajcie. What the fuck? Tutaj mamy płytkę. Chan byś się przydał do czegoś. Tutaj widać wszystko, więc się nie pochylam nad tym. Tu mamy płytę.
Ale ona jest tak i tak.
Ja mówię tu. Nad tym.
Tak, ale patrz, jak napisy są, wiesz?
To jest tak. Masz drugi pełny album, to jest drugi pełny album, tu masz dwójkę. O.
Możesz też obrócić.
Może być tak. Może być tak. Może być tak.
Tak.
Dobra. Uuu! Nice. To miłe z ich strony. O. Jeszcze nie otwieraj. Two super ladies all the world on Mion. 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 Trzeba przyznać, że te ich kapelutki to kurwa to był dziwny zabieg, ale udany.
No.
O, she's so cute. No, nie, nie, nie. Co myślisz o muzyce? <laughs> Sorry, że tak ci przerwałam. Mam myślenie nad typu ładna hot baba, tylko...
Nie. <laughs> Dobra, punkt to było.
O, ej, czekaj, właśnie ogarnęłam coś. Tu jest Mion.
Miau.
Mion. Tu masz mini.
Mini, tak, widzę od razu.
O.
Mini jest piękna.
No Wife przykładowo. Wife uwielbiam. Chociaż dużo osób bardzo tego nie lubiło z początku, bo są na tyle... Bo nie zrozumieli po prostu.
Mój zmysł k-popowy jest zbyt wysublimowany.
Po prostu...
Nie tak właśnie myślałam. Mieli tak niektórzy. Takie głupie pioseneczki, nie, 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 nie. Kurwa, no pochyl się. Pomyśl. Rusz głową. Nie patrz tak na mnie. Ja po prostu myślałam, że to jest o czymś innym troszeczkę. Tutaj mamy Soyeon.
To i on, tak.
Proszę bardzo, jaki ładny kwiatek.
Od razu po ustach ogarnęłam.
A mi się teraz głupi komentarz włączył w głowie. Bardzo ładne paznokcie. <sighs> Nie, bardzo ładne. Bardzo ładna baba. Ładna doczepy. Bo to widać.
Oj, tak. Tu wygląda jak ta. Ta.
Na mnie patrzysz? Myślisz, że ja wiem? Chodzi ci o Lisę?
Nie, ona jest solistką teraz.
Jak znajdziesz, to proszę cię bardzo. O, Yuki.
Czy.
Proszę bardzo.
Jezu.
She's so cute. A o jej piosence? O Freak.
Mówię, tak jak ci wcześniej mówiłam, spodziewałam się czegoś innego, bo jak ona dawała różne TikToki ze swoimi tancerzami, tancerkami, to zupełnie inny styl tego był. Myślałam, że pójdzie bardziej od razu w hip-hop i tak dalej, a główna piosenka to nie jest taki mocny. Jest urocze.
Ja słuchałam tylko właśnie tej piosenki głównej, ale ona była taka...
Niby ta druga piosenka była moim zdaniem lepsza, którą też TikToki wstawiała, niż ten.
Szła. Haha.
Niż ta pierwsza.
Hu hu a. Hu hu ła. Hu hu ła. Hu hu. Przepraszam. Ej, ale to są piękne baby.
Friday for...
To... Każda ma takie zdjęcie zbliżone. Każda wygląda pięknie.
Nie przypomnę sobie, jak to było.
A ja ci nie pomogę, bo ja jestem debilem pod tym względem. I dobrze o tym wszyscy wiemy. Ej, nie żeby coś, ale to wygląda trochę jak sesja do Playboya.
Czy to źle?
Znaczy mi się podoba to, nie? Tylko ja se patrzę na to z tej drugiej strony, że męscy fani
Tak.
to myślę, że se obkleili pokój, nie? Tym. Akurat tymi zdjęciami, nie?
Tu jeszcze, tak, złapmy się, no. Po prostu moja wewnętrzna feministka mówi, Bo to są piękne zdjęcia, naprawdę, są piękne zdjęcia. Ale nie, no ładne są. I dawno nie widziałam tak skonstruowanego albumu. W sensie tak, że jest album w sensie sklejony, tak? Nie, nie, chodzi o to, że tutaj nie jest, bo obok siebie mamy Seventeen. Tu chodzi o to, że to jest wklejone, tak? Ale pobrudziłam ci.
Ale to szybko się odczepi, umówmy się.
Wiesz, że to jest jakby w tym, a że nie jest osobne.
No. Ale jakiś album jakiś czas temu też oglądałyśmy i też tak wyglądał ten...
Tak, ale to był starszy album.
Tak, tak, tak.
Tak, no ale tu mówię, właśnie te starsze albumy tak często miały. Kochani, list polecony przyszedł. To Super Ladies Around the World. That's us. Roxanko. W ogóle Roxana jest ruda. Czyli różowa.
Jestem różowa.
Różowa. Pink lady. That's so cute.
Bardzo mi się podoba. Teraz w tym.
Widzę, że coś tam jest mini w ogóle, nie?
Tak.
O! Masz mini, mini plakacik. Yuki. Tak, widzisz? Głupia nie jestem. Zdarza się mi zabłysnąć. O, i to, co mówiłam przed chwilą. Lubię takie te. Super Lady jest power. Revenge.
Tylko troszeczkę za krótkie, bym powiedziała.
Ja by dałabym jeszcze bardziej pierdolnięcia. I pod rok bym to podciągnęła.
Po co?
Pod rok.
Nie, to właśnie miało iść ten klimat.
W każdym razie Revenge. Sama piosenka niespecjalnie, ale obejrzyłam teledysk przed chwilą, oczywiście. I teledysk był takie Kill the old man. Yes! Woo!
Do it.
Co myślimy o Doll? Bo mamy dwa różne zdania.
Ja mam coś takiego, że no za delikatna jest na to, co jest w tekście.
No, czyli ogólnie tak, jest za delikatniejsza.
W refrenie bym dała takie naprawdę pierdolnie, znaczy takie po prostu wystarczyło, że mocniejszy ton, tak, mocniejszy
Pierdolnięcie. Taki bridge tak zwany, nie? Akcent. I'm not your fucking doll.
Nie musiałoby być tam przekleństwo.
I'm not your doll.
Bo są jak I not you, a mogła tak mocno to powiedzieć.
No.
Tak stanowczo, nie tak delikatnie.
Vision.
Nie.
Mi się właśnie już to bardziej podobało.
Nie.
Tak. Pod ten swój klimacik to bardzo ładne.
Seven Days.
To nie zapada w ogóle w pamięć.
Rolly to jest rolly, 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 rolly. Takie. Nie.
A mi się podoba.
Niespecjalnie. Tej nie pamiętam. Bo koreańskiego nie umiem. Nie patrz. No i Wife, wiadomo, piosenka, która promowała to wszystko. Tutaj w cieniu jest nadal dziewczyn. Fajnie. Tutaj mamy podziękowania. I już jest pierwszy minus. Zobacz, gdzie jest ten, zobacz.
Tak.
Nie, tu mogły być dwa, dwa, jedno i ta figurka tutaj mogłaby być na tej stronie. Też byłoby super. No, proszę bardzo.
Fate to było.
Fate. To też było takie...
Nie, to przeszło.
Nie...
Przeszło po prostu z jednej strony ucha do drugiej.
Tak. Czekaj. Mamy tu mini. Co to jest? A, my name mini, my go to outfit, jeans, drink of choice, tea and choco. You can always find me. To Neverland, czyli całego,
Mhm. Rozumiem.
w sensie jak jest EXO-L, ARMYs, no to to są Neverland.
Tak.
I to jest od Mini. <laughs> Benz. Tutaj mamy naklejeczki. Nie, czemu przez chwilę myślałam, że to są podwójne naklejki.
Grube są.
No są strasznie grube. Tutaj mamy, o, dziewczynki. Tu też. Proszę bardzo. Rolling. Mamy też... Do tego potrzebujemy pustego. Proszę. To nie jest hehe? Chłe, chłe? To nie jest szue?
Nie, to jest mini. Z tego co ja widzę, pokaż. No przecież to jest mini.
Ty się mnie pytasz?
Mini, co ty gadasz?
Tutaj mamy... Jak ktoś wie, kogo to jest cień, fajnie.
Spokój.
Ja nie wiem, ona nie wie, a to jest taka piękna karta.
Pokaż? Tak myślałam.
Hua hua.
Nie, o mój Boże.
<laughs> Bo to jest jedyne, co zapamiętałam ostatnio. Hua hua. No to szuła, ja wiem. Ale hua hua. <laughs> Oh.
Pasują.
Oh, that's so cute. No.
No i tak wygląda unboxing drugiego pełnego albumu Gilde, (G)I-DLE. <laughs> Ale zawsze dla mnie to by było Gilde, bo tak zaczęła mówić któraś kuzyn... Jagoda?
No, bardzo możliwe, tak, bo Jagoda pierwsza słuchała.
Jagoda albo Dominika. Jedna z nich. To są moje kuzynki i jej siostry. I pamiętajcie, że to jest od tej dziewczyny. Z tego, co Roxanka wie, to jest młoda dziewczyna, ale mega ogarnięta, mega w ogóle szybko to przyszło, także jak najbardziej na plus.
Nie wiem. Ale nie wiem, czy to jest młoda dziewczyna. Wiem, że młode dziewczyny tam były na tej grupie.
Znaczy no, myślę, że ja bym zawyżyła całą grupę społeczną, nie? O 10 lat minimum. Także <laughs> no dobra. W każdym razie tak wygląda drugi album. Teraz dziewczyny będą wpuszczać kolejny mini album. Trochę mi przykro z tego powodu, bo one zasługują na odpoczynek.
Nie mają oddechu.
Tak jak wszyscy kidole. Szczególnie, że jest okres wakacyjny. Dobra, dzięki za uwagę, do zobaczenia. Pa!
Pa!